W tym przewodniku pokażę Ci krok po kroku, jak możesz rozpocząć handel demo na X T kropka com, profesjonalnej giełdzie kryptowalut, która bezpośrednio zintegrowała platformę handlu demo dla kryptowalut. Przede wszystkim gorąco polecam, abyś przeszedł poniżej tego filmu, ponieważ tam znajdziesz link do oficjalnej strony X T kropka com, gdzie możesz zarejestrować się na sto procent darmowe konto. Dlatego gorąco polecam, abyś zrobił to teraz, ponieważ musisz zarejestrować się na konto. Po utworzeniu konta na X T kropka com możesz od razu przejść do handlu demo. Nie musisz weryfikować swojej tożsamości. Aby przejść do handlu demo, przejdź do górnego paska, najedź na pozycję derywatów, a następnie wybierz demo. Możesz zobaczyć handel demo tutaj. Teraz jesteśmy na pulpicie nawigacyjnym handlu demo. Przede wszystkim musisz oczywiście odebrać fundusze demo. Już to zrobiłem w dolnej prawej sekcji. Po prawej stronie możesz zobaczyć swoje aktywa, a tam również możesz odebrać fundusze. Więc jeśli jeszcze nie masz żadnych funduszy, po prostu kliknij odebrać fundusze. Już je mam, więc nie muszę tego robić ponownie, ale jeśli utworzyłeś nowe konto, możesz musieć to zrobić ponownie. Po prostu kliknij na to, a otrzymasz pięćdziesiąt tysięcy U S D T na swoim koncie do handlu demo. To jest bardzo ważne, to jest tylko symulacja, więc nic z tego nie jest prawdziwe. Oprócz dźwigni U S D T możesz również handlować z dźwignią na kryptowalutach. Aby to zrobić, przejdź do lewego górnego rogu, a tam możesz zobaczyć, że mamy Demo Futures U S D T M i kontraktach futures na kryptowaluty. Jeśli jesteś początkujący, polecam pozostać przy U S D T, ponieważ wtedy handlujesz w U S D, a nie w kryptowalutach. W kontraktach futures z dźwignią na kryptowalutach używasz bitcoina jako zabezpieczenia, więc jeśli nie zamierzasz korzystać z dźwigni na kryptowalutach, możesz zobaczyć, że nasze saldo wynosi dziesięć bitcoinów, więc handlujemy bitcoinem za bitcoin, co działa fundamentalnie inaczej. Dlatego gorąco polecam trzymać się kontraktów futures U S D T. Teraz, gdy utworzyliśmy nasze konto i mamy fundusze demo, możemy wybrać aktywa do handlu. Na dźwigni U S D T możemy handlować Bitcoinem, Ethereum i Ripple. Zawsze wybieram Bitcoina, ponieważ Bitcoin jest oczywiście najważniejszym aktywem. Teraz możesz również zmienić kilka rzeczy w układzie. Na przykład możesz włączyć tryb ciemny, który moim zdaniem jest przyjemniejszy dla oka. W prawym górnym rogu możesz zobaczyć księżyc lub słońce. Polecam po prostu przejść na tryb ciemny. Mówiłem, że jest to przyjemniejsze dla oka i znacznie lepsze, jeśli handlujesz przez cały dzień. Teraz jeśli chcesz otworzyć transakcję, możesz zmienić dźwignię oraz zmieniać między dźwignią krzyżową a izolowaną. Dla początkujących polecam korzystać z dźwigni izolowanej, ponieważ oznacza to, że nie możesz stracić całego swojego konta, ponieważ jeśli jesteś na dźwigni krzyżowej, możesz zostać zlikwidowany za wszystko na swoim koncie, a nie tylko za to, czym handlujesz. Dla dźwigni możesz przesunąć suwak aż do sto dwudziestu pięciu gryz, ale dla początkujących dziesięć to więcej niż wystarczająco. To wciąż dużo dźwigni.
To samo musisz dostosować do sprzedaży krótko. Po lewej stronie mamy to dla długich pozycji, po prawej stronie dla sprzedaży krótko również musisz to dostosować. Nie zapomnij o tym, to są oddzielne ustawienia. Musisz dostosować oba osobno. Teraz musimy upewnić się, że jesteśmy na otwartej karcie. Rekomenduję również, abyś wybrał zlecenie rynkowe, ponieważ oznacza to, że natychmiast wchodzimy w transakcję. Rozmiar transakcji jest teraz ustawiony na Bitcoin. Zalecam, abyś korzystał z U S D T, ponieważ wtedy obliczasz koszt zlecenia w U S D T, a nie w Bitcoinie, więc wejdźmy z dziesięć zero U S D T. Możemy otworzyć długą pozycję i teraz jesteśmy natychmiast w transakcji. Możesz zobaczyć przegląd transakcji tutaj w sekcji pozycji, a teraz mamy również kilka dostępnych opcji. Pierwszą i najważniejszą rzeczą podczas handlu jest zlecenie Take Profit i Stop Loss. Możesz zobaczyć tutaj, że jest napisane T P C G S L. Poniżej masz znak plusa, kliknij na to i tutaj dodaj zlecenie Take Profit i Stop Loss, więc zróbmy to. Ustawmy Take Profit na sześćdziesiąt pięć tysięcy U S D T i Stop Loss na sześćdziesiąt jeden tysięcy, a następnie klikamy potwierdź i teraz możemy zobaczyć, że mamy otwarte zlecenia w sekcji T P S L tutaj. Możemy również kliknąć na ten ołówek po prawej stronie i edytować to, jeśli chcesz wprowadzić zmiany. Teraz ostatnią rzeczą oczywiście jest to, jak wyjść z transakcji. Mamy na to dwie różne opcje. Możesz po pierwsze użyć przeglądu pozycji, klikając rynek tutaj. Możesz kliknąć na rynek, a następnie natychmiast wyjdziesz z transakcji po bieżącej cenie rynkowej. Więc to jest zlecenie rynkowe, zasadniczo zlecenie wycofania wypełniające książkę zleceń. Masz inną opcję, możesz je zamknąć. Tutaj po prawej stronie masz zakładki otwarte i zamknięte, możesz również użyć zlecenia rynkowego i kliknąć na zamknij długą pozycję. Alternatywnie, jeśli chcesz opuścić transakcję po określonej cenie, możesz to również zrobić, używając zlecenia limit. Ale dla potrzeb tego wideo wybierzmy zlecenie rynkowe, ponieważ to najszybszy sposób na wyjście. Teraz możesz również zobaczyć, że opuściliśmy transakcję, która niestety była stratna z powodu opłat i slippage, ale gorąco polecam, abyś najpierw ćwiczył handel na koncie demo, zanim przejdziesz na rynek na żywo. Jeśli skończyłeś z handlem na koncie demo na X T kropka com, możesz przejść do rynku na żywo. Aby to zrobić, przejdź do lewego górnego rogu, gdzie jest napisane U S D T M, a następnie kliknij na U S D T M Perpetual, a to przełączy się na rynek na żywo. Teraz to są prawdziwe pieniądze, więc jeśli chcesz ćwiczyć, zawsze upewnij się, że jesteś na stronie demo, a nie na stronie na żywo. Dobrze. To wszystko w tym filmie. X T kropka com Futures, bardzo, bardzo proste w użyciu. Świetna platforma do handlu futures dla handlu demo. Właściwie bardzo, bardzo łatwa w użyciu. Inne alternatywy możesz sprawdzić w opisie dla Bybit. Stworzyliśmy również samouczek, a moim zdaniem Bybit ma zdecydowanie najlepszą platformę do handlu demo, ponieważ oferują znacznie więcej dostępnych aktywów.
Sprawdź linki poniżej tego filmu, jeśli chcesz zacząć. Zostawiam Ci również link do oficjalnej strony X T kropka com. Gorąco polecam, abyś założył konto. Wypróbuj platformę. Przekonaj się sam, czy Ci się podoba. Wypróbuj także innych konkurentów, na przykład Bybit. Linki są również w opisie.